Dzień dobry, witam Was w moim następnym odcinku. W tym odcinku będzie quiz z rozpoznawania ptaków. Taki normalny. Eee, śpiew ptaków, który jest w tle, nie jest śpiewem ptaków, e, które są na zdjęciach, a odpowiedzi będą na takim ostatnim zdjęciu e, pod koniec filmu. E, To już koniec tego quizu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, ile Wam się udało ptaków zidentyfikować. E, Pochwalcie się swoim wynikiem. Nie zapomnijcie również zasubskrybować i zalajkować. Widzimy się w następnym odcinku.